Tak być.
No, czat, czat prosi, żebyś zrobił przewrót w tył. Aha.
Czat nie, czat rozu, czat nie zrozumie. Czat nie zrozumie.
O mój Boże, czat, czat prosi, żebym ja zrobił przewrót w tył.
Zlitujcie się nade mną, no zobaczcie, wejdźcie na High League Official, zobaczcie ten przewrót w tył.
Czat, Jezus Maria, teraz, teraz czat po prostu.
Zlitujcie się nad owcą, no.
Teraz, czat.
Zrobi pan Pawłowski, zrobi, myślę.
A Pasza, a zrobisz wtedy ty ze mną?
Ja, ja zawsze zrobię.
Dobra, to Pasza, z, z, zaczniesz?
Ja zrobię. Ty zaczniesz.
Czy ja mam zacząć?
Ty zaczniesz, ja za tobą pójdę.
Dobra, Jezus Maria, moi drodzy, będzie bardzo dziwne.
Z której majki robisz?
Słucham?
Z której majki?
Stary, ja... Jest dosyć wątpliwe, że to się, że to się uda, ale no jak już jesteśmy, spróbujmy.
Nie, no to easy, pan Pawłowski, trzymam za ciebie kciuki. O, tak przez bark.
Ładnie.
Jakoś tak? W porządku? Nie dobrze?
Dobrze, może być, no.
Może, może jeszcze tu, tu, o, tu, ała, nie, nie przemyślałem tego, to boli, nie?
O, i widzisz, jak to się kończy?
Ale myślałem jeszcze o czymś takim, żeby właśnie zacząć jakoś z takiej pozycji.
No i bujnij się mocno.
No właśnie tak się bujnąć bardziej, nie?
No dawaj.
Ua! Ua!
Ej, serio, serio ładnie.
Tada!
Nie spodziewałem się, że tak, tak ślisko to zrobisz.
No. Też się nie spodziewałem. <laughs> Też się nie spodziewałem.
Dobra, panie Pawłowski, zrobię to.
Ale moje kolana najbardziej się tego nie spodziewały. Uważaj na kolana, Pasza, od razu ci mówię.
Na kolana? Gdzie tu, tu jest miejsce? Z której?
I na mikroport.
Tutaj czy tutaj robić?
<laughs> Twardo jest.
Tutaj? Dobra, zrobię tutaj. Może być?
Mikroport na, na biodro, na, na mikroport na biodro, żeby wiesz, żeby nie przez... Tak, żeby nie zgnieść. Ała, jak to boli, ale to wszystko boli. No i pan Paweł.
Jest ok?
Ja myślę, że teraz ty, ja to zrobiłem, ty to zrobiłeś. Przekonamy go.
Myślę, że zrobię, nie? Żebym tutaj kontuzji nie zrobił.
<laughs> Nie no, zrobi sobie spokój.
Uwierz mi, że chciałbym zrobić ten przewrót w
No.
Nie no, śmieję się, wiesz.
tył. To, to, to... Wow!
A!
Rewelacja.
Takie salto jeszcze.
Rewelacja, kurczę.
Jak, jak prawie, prawie jak Raubo, Zbigniew.
Dzięki.
A, a teraz prośba bokiem, bokiem do kamery, bo byłeś tyłem i nie było widać, czyli jakby w tę stronę.
Które w tą?
Tak, tak, tak.
Tu?
Tak, tak, tak.
Tam?
No tam, tu, ale chodzi właśnie, że nie tyłem. Tak, tak, tak.
Dobra. Jak ten raubo zrobić?
Dawaj, na piąchach.
Na piąchach to nie robię, bo mogę się z piąchami stać.
Na piąchach, dawaj. Ała, ale mnie boli kolano teraz.
A!
Rewelacja.
Jest, jak ten Raubo.
Proszę bardzo.
No, czaty. Pięknie, pięknie, pięknie. Czaty, nagrodźmy, nagrodźmy to, nagródźmy to naprawdę jakby pozytywną reakcją. Hashtag PaszaRocks, wiadomo, dzieje się.
Oh.